Zmiana dowódcy 22. Bazy Lotnictwa Taktycznego w Malborku. W dniu dzisiejszym na to stanowisko zostanie powołany pułkownik Mirosław Zima.
Major Tomasz Basarab, rzecznik prasowy dowódcy 22. Bazy Lotnictwa Taktycznego w Malborku. Wśród zaproszonych gości są przedstawiciele władz samorządowych regionu malborskiego, dowódcy zaprzyjaźnionych jednostek wojskowych, innych baz lotniczych z terenu całego kraju, także przedstawiciele służb mundurowych.
Pułkownik Leszek Błach był dowódcą malborskiej bazy od listopada 2013 roku. Za zasługi i osiągnięcia w służbie był wielokrotnie wyróżniany przez najwyższe władze państwowe, w tym m.in. Gwiazdą Zasług Lotniczych, tytułem Zasłużony Żołnierz Rzeczypospolitej Polskiej, Lotniczym Krzyżem Zasługi, statuetką Ikara otrzymaną za zasługi w dziedzinie szkolenia lotniczego oraz Białą Bronią za wzorowe działanie w powietrzu w zaistniałej niebezpiecznej sytuacji podczas wykonywania lotu doświadczalnego.
Dowodzący do dnia dzisiejszego 22. Bazą Lotnictwa Taktycznego pułkownik pilot magister inżynier Leszek Błach został służbowo przeniesiony do pracy w dowództwie pierwszego skrzydła lotnictwa taktycznego w Świdwinie.
TV Regionalna 24.pl, TV Malbork, TV Sztum, Żuławy i Mierzeja 24.pl. To my tu kręcimy.